Podobnie jak niektórzy z autorów, o którym będziecie mogli Państwo więcej w tym szkicu przeczytać, Pan Świat, doświadczywszy lata temu zestawienia choćby mojego Marco Polo z panem Cogito, wyniósł z tego pewne bolesne, bym powiedział, doświadczenia. Zdawałem sobie doskonale sprawę, że już samo imię Pan Świat przywoła nieomal natychmiast bohatera wierszy Zbigniewa Herberta z całym uniwersum spraw i wartości obracającym się wokół tego, który trzyma w ramionach ciepłą amforę głowy. Bez odpowiedzi. Pan Świat od zawsze szanował pana Cogito. Choć wie, że pan Cogito zamilkł, to pan Świat ma w sobie nadal tę przekorną, dziecinną nadzieję, że może kiedyś jeszcze pan Cogito się odezwie. Może dobrze poradzi, jak nie zgłupieć, jak nie poddać się szpetocie i taniemu poklaskowi, jak nie lecieć na łeb tandety, jak się nie dać podstępom fałszu, jak zachować godność i smak. W czasach ani lepszych, ani gorszych, w czasach, gdy tablice dekalogów wciąż są zadeptywane, jakby były zadeptywane, w tych czasach Pan Świat ma wciąż te same pytania, nie ma odpowiedzi.